Zostawił deskę u góry. Szacun, tak to się robi. Brawo.
Nie umyłam tych rąk.
I zajebiście.
Dobra, dupeczki, dupeczki, wychodzimy z domu, nie wiemy, kiedy wrócimy.
Nie czekajcie na nas, przygotujcie kolację.
Jak będziemy, to będziemy. Nie dzwońcie.
Zrób
Nie męczcie nam dupy.
Tylko pamiętajcie, kochane, żeby tutaj się zapiąć dobrze, żeby was nie przewiało.
Co ty przypa...
Ale weź, nie przesadzaj, ej.
Nie rób tego przy moich kumplach!
Przepraszam, przepraszam.
No weź no, mężniej trochę. Ogarnij się trochę.
Teodor, jesteś pantoflem?
No nie! <laughs> To ona!
Puść ją!
Będziesz tęsknić?
Teodor!
Nie.
Nie dzwońcie do nas.
Ale pamiętajcie, że jak wrócicie później niż czwarta, to drzwi są zamknięte i was nie wpuścimy.
Ale kobieta, ty nie wiesz, mi ustawia życia. Nie jesteś moją matką.
Ale...
Zatkało kakao.
Zobaczymy, seksu dzisiaj nie będzie! Nie będzie!
Tak jak przez ostatnie 2 miesiące, bo cię głowa bolała.
Będziesz spała na kanapie! Tam będziesz spała na kanapie!
Ja wychodzę z moimi koleżkami.
Jak nie ta, pamiętaj, to braci się nie traci.
Kumple ponad dziunie.
Ja tak nie stoję!